Trwają rozgrywki w Lidze Narodów Siatkarzy oraz Siatkarek, a więc to doskonała okazja, aby porozmawiać sobie o tych rozgrywkach i nie tylko, bo to też taki pretekst, żeby porozmawiać sobie z wybitnymi postaciami ze świata siatkówki. A niewątpliwie tą postacią jest były selekcjoner reprezentacji Polski. Siatkarzy, obecnie szkoleniowiec ekipy Werwa Warszawa Orleny. Paliwa, wybitna postać, znana powszechnie wszystkim kibicom siatkówki w naszym kraju, więc tak naprawdę nie muszę już więcej nic mówić, wystarczy na niego spojrzeć, to oczywiście trener Andrea Anastazji Prosto z Włoch. Buongiorno, coach. Buongiorno. Ultima... Vont... Ultima... Ultima volta abbiamo parlato, abbiamo, abbiamo fatto intervista all'inizio di questa interwista. Kiedy rozmawialiśmy ostatni raz kilka miesięcy temu, COVID, zapytałem trenera jak wygląda sytuacja z Covidem we Włoszech? Do Teraz zatem panawiam pytanie, questa czy wszystko domanda, idzie w dobrym kierunku w di, di, di Covid in Italia. Sta migrando o pure kosa co, eh, differente. No, sta migliorando muchos. Ormai. Zdecydowanie sytuacja się poprawia. Cały czas trwa proces wykonywania wielu badań. Dziennie jest ich robionych od 250 do 300 tysięcy, podczas gdy zakażeń jest niewielki procent. Więc wydaje się, że sytuacja jest pod kontrolą. anche perché. Ponadto, co ważne, cały kraj szczepi się i to jest dowód, że COVID jest w odwrocie. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, nie tylko we Włoszech, ale na całym świecie, w Europie i w Polsce. Mam także nadzieję, że wrócą kibice do hal, bo poprzedni rok od marca do jego końca był pod tym względem bardzo trudny. 2020 fino a adesso è un anno i e mezzo terribile, molto complicato, in cui non è stato facile. Sicuramente. Mm -hmm. eh, Lega delle Nazioni, siamo in Italia in Rimini in termini di Lega delle Nazioni, quindi questa sytuacja. Sytuacja w Italii na pewno molto, jest coraz lepsza, chociażby dlatego, że toczą się w niej rozgrywki Ligi Narodów. Ile meczów tychże zmagań zdążył już pan zobaczyć? De, de Lega delle Nazioni, gdzie ha ja visto coach. Będę teraz szczery i powiem, że oglądam z większą uwagą zmagania panów niż pań. Między innymi dlatego, że tych spotkań jest po prostu bardzo dużo. Osiem meczów dziennie przez trzy dni z rzędu sprawia, że to praktycznie niemożliwe śledzić wszystkie starcia. Niełatwo jest zorganizować sobie dzień, aby non-stop oglądać mecz od 10 rano do 23 wieczorem. Ziniby trzeba kiedyś odpocząć. Si, può. Oglądam te mecze, które mnie interesują. Kto by się nie oparł obejrzeć jakiegoś szlagieru. Lubię patrzeć na nowych zawodników, którzy wchodzą do zespołu. Atakujących, rozgrywających. Oczywiście patrzę też na swoich zawodników. Damian Wojtaszek, Piotr Nowakowski, który jeszcze nie zagrał w kadrze. Jest także drugi rozgrywający Kanady, Jay Blankenau, którego pozyskaliśmy do werwy. Uh, con la Polonia, ma c'ho anche Jabein che uh, now che è il secondo del Canada che Sprawdzam la, w jakich składach grają zespoły. zespoły. Takie rozgrywki to święto siatkówki, powiem i szczerze, bardzo wygodnie jest oglądać analizować i analizować je siedząc sobie wygodnie che, w domu. Che è bello, è bello, è una manifestazione meravigliosa. Devo essere sincero che guardarla da casa è molto bello perché eh, ti dà modo di studiare, di vedere, di conoscere. Uh -huh. E quanti giocatori a czy wypatrzył Potenziale pan sobie zawodników, lei, których potencjalnie mógłby pan pozyskać do Werwy? Socia e, leja anotato. Ma guarda, noi a Varsovia abbiamo una situazione molto delicata come sempre. W Warszawie mamy bardzo delikatną sytuację drużyna praktycznie jest skompletowana, teraz czekam na ważne informacje z klubu odnośnie przyszłości, co jest istotne dla samego klubu i jego stabilizacji, ale również plus ligi. Ja zawsze oglądam w akcji młodych zawodników. Widziałem mecz Polska-Słowenia, znałem wszystkich zawodników ze Słowenii, więc nie byłem zaskoczony występem żadnego z nich i po dwóch setach przestałem oglądać, także dlatego że widziałem ich już we wcześniejszych meczach. Ovviamente se devo vedere Polonia Slovenia, i giocatori della Slovenia li conosco tutti a memoria, non, non, non sono rimasto sorpreso da nessuno. Quindi Tak wspomniałem, to oglądam to zawsze to młodzież. To Nie to wszystkich to kojarzę to z to imienia to i nazwiska, ale mam to ich to w głowie i analizuję sobie ich grę. Taki turniej w tej formule jak w tym roku jest bardzo interesujący dla każdego trenera. che annoto sul mio quaderno, cerco di capire di studiarli. È una buona opportunità. Devo dire che per ogni allenatore vedere questa manifestazione e così come è strutturata quest'anno è estremamente interessante. Alcune na in squadre in questo qua, e, campionato, Lega delle Nazioni, non giocano con le squadre migliori, con i giocatori migliori e si preparano per i giochi olimpici. La Liga Narodów è podzielona sulla zesco, che graffiano nei più mossi squadri, ora sulla takie, che sono i grisca olimpici. Questo sprawia che c'è una dura differenza di jakości dei scegli di mezzo. Quali questo campionato? Indubbiamente. Pełna zgoda. Według mnie jedyną drużyną Stopu, która zdecydowała się nie grać podstawowym składem jest Italia. Dotyczy to zarówno pań i panów. Szczerze powiem, że to odważna decyzja selekcjonerów tych drużyn, ponieważ nie będzie zbyt wiele czasu na przygotowanie się do igrzysk policzy narodów national z tego powodu bardzo ciekawi mnie postawa młodych włoskich siatkarzy. Wielu z nich znam stosunkowo mało, ze względu na to, że gramy w innych ligach i nie ma czasu na ich oglądanie. Ten turniej to zatem doskonała okazja, aby im się przyjrzeć. Czy to słuszna decyzja? Nie pokuszę się o ocenę. Zobaczymy po igrzyskach. Pozostałe reprezentacje bardzo mocno żonglują zawodnikami, jak Polska, która zmienia szóstkę co mecz, czy Brazylia, która rotuje atakującymi, środkowymi, rozgrywającymi i przyjmującymi. To samo dotyczy Francji. Anki Brazylia sta cambiando schiacciatori, centrali, gli opposti, stanno facendo grande rotazione di giocatori, quindi io credo che alla fine la Francia stessa grande rotazione di giocatori. Myślę, że taki pomysł aby przygotować się na igrzyska może okazać się kluczowy. Co do pozostałych drużyn to grają one w swoich optymalnych składach, a to dlatego, że mieszkają blisko plaży, miałem okazję tam być. Queste squadre, malgrado questo mese a Rimini, sono in una situazione ottimale, perché i ragazzi vivono vicinissimi alla spiaggia, hanno una scuola di training. i mech avranno un relax, spazio, di un lata. Non giocano, hanno tempo per recuperare, tempo per andare in spiaggia, per condividere, per parlare, è molto bello. Quindi credo che sia una bellissima esperienza che tutte le nazionali ricorderanno per molto, molto tempo. Penso che. una storia restauro giocare ogni giorno come lei di questa intervista, è difficile. pan na początku naszej rozmowy że ciężko partite, jest oglądać wszystkie mecze co dopiero w nich codziennie grać eh, giocare tutte te partite ogni eh, ogni giorno quindi è eh, to bardzo trudna, to trudna to sytuacja dla zawodników bardzo, którzy bardzo, mają za sobą bardzo, ciężki bardzo, sezon bardzo klubowy per tutti questi giocatori che hanno eh, stagione difficile in, in nel nel livello di club to prawda. Wielkie kluby oraz reprezentacje potrafią jednak w takich sytuacjach znajdować rozwiązanie. Jeżeli przeanalizujemy Polskę, jest tam 19 zawodników. Wital Heinen postanowił dołączyć do zespołu Norberta Hubera, ponieważ Piotr Nowakowski był bardzo mocno eksploatowany w klubie. Wiem co mówię, bo przez cały sezon miałem do dyspozycji tylko dwóch środkowych, jego i Andrzeja Wronę, gdyż Kowalczyk pauzował przez kilka miesięcy z powodu kontuzji. Dlatego też obaj grali bardzo dużo i zdaję sobie sprawę, że Piotr przyjechał na kadrę zmęczony i musi po prostu odpocząć. Wszystko z nim jednak w porządku i mogę zapewnić wszystkich polskich kibiców, że będzie niedługo gotowy do gry. To oczywiście prawda, że zawodnicy grają bardzo dużo. Kluczem jest odpowiednie zagospodarowanie energią siatkarzy. To jest najważniejsze. Ale jest prawda, że ci grają bardzo Vital zachowuje się bardzo inteligentnie i nawet gdy mecz nie toczy się po jego myśli, jak przeciwko Słowenii, nie nadużywa sił. Na przykład Wilfredo Leona, który dzień wcześniej rozegrał niesamowite spotkanie: 13 asów serwisowych, mam, mam, Mamma mia, quando, quando l'ho visto giocare, questa partita l'ho vista. Ho detto detto di me, mamma mia. Come si Disobaczłem ten genere, wyczyn, parlavo. powiedziałem do siebie, mamma mia, come si può giocare? Sicché è un è eh, un torneo che esige cambi. Rotacji. Trzeba zdać sobie sprawę, że ten turniej wymaga ciągłych rotacji. Treningi też nie trwają długo, bo po prostu nie ma na nie czasu. Na szczęście Polska ma salę treningową w hotelu, co jest genialnym pomysłem witala i Polskiej Federacji. Dzięki temu mogą swobodnie pracować. Proszę mi uwierzyć, że takie warunki mogą świetnie wpłynąć na przygotowania do Igrzysk. Possa essere una bella preparazione. Zawodnicy, wszystko mają na miejscu, a gdy nie grają, mogą sobie pójść na plaża, odpociąć, odciąć od wszystkiego. Sądzę, że ten turni, mimo che wymagający, będzie miał dobry wpływ. Miglioranti, possono, quando non giocano a pallavolo, veramente pensare ad altro, sono liberi di andare in spiaggia, liberi di socializzare. Quindi, io penso che alla fine sarà un buon torneo, che non sarà così difficile.

Come la squadra polacca siamo così forti che no, non ci importa chi gioca perché tutti i giocatori possono giocare nel prossimo sesto della, della, della squadra. Hai detto una cosa esatta. Io uh, voglio essere veramente onesto. Absoluta razza. Polska ma' una, niesamowicie una szeroką un kadrę, którą porównałbym do reprezentacji Włoch z początku lat 90., 90 giocatori... gdzie też rotacja e, była olbrzymia. E... Forse c'è stata l'Italia negli anni '90 all'inizio, che aveva una rotazione di giocatori, riuscivano veramente a schierare più giocatori. Moglio dare un esempio: nel 1999 roku Ligę Światową bez nel, 5 nove, E ho vinto la World League senza 4-5 titolari, per esempio, no, e vinsi la Volleyball National League senza dei giocatori. Non c'erano Gianni, Gardini, Gravina, io vi Gianiego, Bracci, Gardiniego, toffoli, Gravini. Bracciego, vinto, toffoli, toffoli, amimo, io la paragono più a quest'Italia che aveva tante opportunità, tanti giocatori. Adesso la nazionale polacca, se tu ci pensi, tre partite, sei ricettori attaccanti. Tak było w Italii, teraz podobnie jest w Polsce. W trzech pierwszych meczach Heinen skorzystał z sześciu przyjmujących. Semeniuk z Leonem, Fornal z Bednorzem, Kubiak ze Śliwką. To coś niesamowitego

Heinen jak ciężko będzie Wiede mu dokonać Heinen, selekcji? To. E. A może już to zrobił i sprawa jest jasna? Na pewno nie jest łatwo, ale myślę, że pewne nazwiska Stońca Heinen ma już w głowie. Dwóch rozgrywających Libero, Środkowych ale to zależy od zdrowia fizycznego Nowakowskiego ale to zawodnik, który w ważnych momentach nigdy nie zawodzi. Peter Nowakowski, Masaj Peter, on, który w momentach, nigdy nie na pewno będzie trudny wybór z atakującymi i przyjmującymi, ponieważ wszyscy oni są znakomici. Myślę, że wśród powołanych znajdzie się jeden przyjmujący, który będzie także w stanie zagrać na igrzyskach jako libero, ponieważ pamiętajmy, że jedzie tylko dwunastka. Podejrzewam, że Wital prędzej czy później wypróbuje na takiej pozycji któregoś z przyjmujących może kubiaka lub śliwkę. Zawodnicy o takiej charakterystyce, którzy mogą grać na więcej niż jednej pozycji, mogą być pewni, że znajdą się w czwórce przyjmujących. Potrzebny jest ktoś, kto w razie kontuzji Zatorskiego czy Wojtaszka będzie musiał wskoczyć w ich miejsce. Pamiętam, że w mojej reprezentacji w Londynie takim zawodnikiem był Ruciak, który nie był wtedy gwiazdą w ataku, ale za to świetnie radził sobie w drugiej linii. Dzięki temu mogłem w każdej chwili wykorzystać go, gdyby Libero miał kontuzję. Wybór na pewno będzie trudny, chociaż według mnie Wital wysłał już wyraźny sygnał, że postawi na sprawdzonych zawodników. Sądzę, że jedyny dylemat dotyczy przyjmujących i atakujących. Trudno wyobrazić sobie, żeby w kadrze zabrakło Leona czy Kubiaka, ale dalej jest już dylemat. Sliwka, Semeniuk, formal. nie ma lekko. Kubiak, Leon, penso, che andranno sicuramente a fare E dopo una bella scelta, perché Sliwka, Semeniuk, Fornal. mia. Wojtaszek. Wojtaszek. Nie Najtrudniejsze dla trenera to powiedzieć zawodnikowi, że nie jedzie na Igrzyska. Przykładem jest Damian Wojtaszek, który kocha grać dla reprezentacji i chciałby dla niej występować, ale zdaje sobie sprawę, że przyjdzie moment, w którym Wital wybierze go lub nie. Dla nich obu będzie to powód do płaczu, bo chciałby go zabrać, ale może wybrać tylko jednego libero. w którym Wital E se sceglierà, ma ha detto che lui piangerà perché ci vuole andare, ma purtroppo ci va solo un libero. Questo, questi giochi olimpici. Alla fine della nostra intervista, lei ha menzionato Londra, quindi devo fare questa domanda: questo livello di stanchezza a Londra. Wspomniał Pan o Londynie, czy zmęczenie odgrywa kluczową rolę na igrzyskach? Dificile ma così prestigioso. Cestolistangena fattore decisivo per vincere o non vincere oro? No non credo. Nie wydaje mi się. Na igrzyskach są dni, w których grasz i w których masz wolne. Jest czas na odpoczynek, na treningi, więc nie powiedziałbym, że to jest główne zagadnienie. Nie, Vincere Jokki i. Obecna reprezentacja Polski jest gotowa do wygrywania. Igrzyska w Londynie były w 2012 roku, kiedy kadra była w budowie. W kolejnych latach zespół ewoluował, zdobywając Mistrzostwo Świata w 2014 roku, ale potem znowu miał spadek formy podczas Igrzysk w Rio. Potem ponownie udało się wygrać Mundial. To ciężki temat. Igrzyska to bardzo specyficzny turniej. Doradziłbym wszystkim polskim kibicom, aby zdjąć trochę presji z tych chłopaków, ponieważ presja szkodzi. Nawet jeżeli na parkiecie znajdują się wspaniali gracze, to presja może sprawić, że zaczną gorzej grać in Italia. Mogę podać wam przykład Wilfredo Leona, na którego presja w Perudzi była gigantyczna, podobnie jak na cały zespół i trenera Heinen doskonale o tym wie, bo przecież tam pracował. I to sprawiło, że Leon nie grał tak, jak potrafi, tak jak może. Dlatego miałbym taką radę dla was wszystkich i to wyjątkowy turniej, ponieważ jest mało drużyn, a wszystkie prezentują wysoki poziom, co sprawia, że każda z nich jest kandydatem do złota. Brazylia, Francja, Rosja, Włochy, Polska, każdy może zdobyć złoto, Italia, Polonia. Queste sono le squadre che possono vincere medaglie, secondo me. Z mojego punktu widzenia, dojście do finału na Igrzyskach nie jest trudne. A potem trzeba mieć szczęście w losowaniu, żeby móc wywalczyć medal. A quarto di finale non è un problema. Il quarto di finale deve avere un buon sorteggio. Radzę zatem opanować emocje, podejść do tego na spokojnie, spokojnie, nie mieć wielkich oczekiwań. Tak było z włoską reprezentacją i zawsze wracała z igrzysk z jakimś medalem, brązowym, srebrnym, brązowym, srebrnym. Ecco è la -solutione. Trzeba stanować nastroi, albo uda się wygrać medal, albo nie. Aczkolwiek obiektywnie uważam, że Polska w tym momencie to najsilniejsza reprezentacja na świecie. To prawda, że mentalnie trzeba być niesamowicie odpornym, żeby poradzić sobie z presją jaka jest w Polsce. Hmm. Ostatnie pytanie: kiedy Andrea Anastazji ponownie zawita do Polski. Po questo periodo in Italia. Obecnie czekam na drugą dawkę szczepienia, a po niej mogę od razu wybrać się do Polski, aby rozpocząć przygotowania do sezonu. Na szczęście, technika umożliwia mi komunikowanie się z klubem online, tak jak my teraz. Fortuna, że teraz się fare le jak my, le i Tak jak powiedziałem wcześniej, czekam na dobre wieści z Warszawy. Wiem, że pojawiają się różne plotki, ale ja zamykam buzię na kłódkę, bo wiem jaka jest prawda. qualche news club. czekam cierpliwie i życzę sobie, aby to były pozytywne wieści. W międzyczasie udało się zbudować zespół na miarę moich możliwości bez wydawania kosmicznych pieniędzy nel frattempo io ho fatto tutto il mio lavoro nel senso ho cercato costruire la squadra che potevo spendere cifre A trzeba podkreślić, że nasz zespół został zbudowany tak naprawdę miesiąc temu, podczas gdy inne drużyny skompletowały zawodników już w styczniu. Obecnie okienko transferowe jest zamknięte. Będziemy zatem pracować z tymi, którzy są. Stato attuale fermo, cioè non esiste Wiemy, że sytuacja ze siatkówką w Warszawie jest teraz skomplikowana i życzę sobie, aby w tym roku było spokojniej. Poprzedni sezon był trudny i tak naprawdę od listopada wciąż nie znamy oficjalnego stanowiska dotyczącego przyszłości klubu. Jak widać, nie jest łatwo. Ja staram się robić swoje, uspokajać każdego. Rozmawiam z moimi zawodnikami, członkami sztabu, ludźmi z klubu. Robię co w mojej mocy. Na szczęście łączenia online ułatwiają nam kontakt. Stołamorando per dare serenità a tutti. Parlo con tutti i miei giocatori, parlo con il mio staff, parlo col club. cerco i far del mio meglio. Per fortuna che abbiamo il sistema video che ci permette di essere sempre in contatto. Anche noi speriamo che tutto tutto andrà bene. My także liczymy, że wszystko dobrze się potoczy i z klubem, ale także z sytuacją związaną z koronawirusem. Dziękuję, trenerze, za rozmowę, to jak zawsze była przyjemność. Grazie, coach, per questa interwista. Grazie a voi. Grande privilegio. E ci sentiamo, ci sentiamo. Dziękuję. Boka lupo. Andrea Anastazji był gościem Polsatu Sport. Porozmawialiśmy na wiele ciekawych tematów. Reprezentacja Polski, Liga Narodów, oczywiście także Werwa Warszawa, także naprawdę warto z takimi osobistościami rozmawiać, czy to online, czy to na żywo. Dziękujemy za rozmowę. Dziękuję.